I siemanko, siemanko, witajcie, witajcie. Dzisiaj wam pokażę trochę Chorwacji, kiedy byłem tam na wiosnę, bo po prostu mam straszne zaległości z tymi vlogami. Dużo nagrałem, a fajnie tam było na wiosnę i szkoda mi tego materiału, żebym tego nie wrzucił i po prostu będę to sukcesywnie wrzucał między tymi vlogami z Zakopanego. Także możecie sobie popatrzeć, jak tam jest, bo ja byłem, akurat te materiały, które teraz wrzucam, są z marca. Marzec, przełom kwietnia, jak byliśmy na święta. Czyli koniec marca, początek kwietnia, a resztę następne mam z maja i później z czerwca, no. Może się uda jeszcze raz pojechać, albo ze dwa razy, ale naprawdę ta Chorwacja mnie tak zaskoczyła pozytywnie. Fajny kraj, mili ludzie, troszeczkę można tam pobłądzić, pojeździć po tych zadupiach, pozwiedzać różne rzeczy. No ciekawie tam jest, bardzo mi się podoba.
O, patrzcie, tutaj jest też to.
Totalnie inny kraj niż Polska, no nie?
I tu tam miejscowość jest zła tam?
Także ludzie mają trochę inną mentalność.
Nie, tu w morze wpływa. Przez ten kanion.
Są też rzeczy, które mi się tam nie podobają, no nie? Ale to wszędzie tak jest, no nie? Niektórym ludziom się bardzo nie podoba w Zakopanem. Oni chcą być na zadupiu i mają Zakopane w dupie, za przeproszeniem, no nie? A ja na przykład lubię Zakopane, no bo tu się wychowałem i na co dzień tutaj bywam, także coś będę wam wrzucał, popatrzycie sobie, może się wam spodoba, może pojedziecie do tej Chorwacji. Niektórzy może już byli, także no warto tam pojechać, popatrzeć, pozwiedzać. Na pewno też myślę, że inne kraje warto zwiedzić, takie jak Włochy, czy tam, nie wiem, jakąś Czarną Górę, Albanię i tak dalej, ale wszystko po kolei, na spokojnie.
Gdzie jest most?
Przez kilka lat byłem po prostu zapracowany i człowiek inaczej patrzył na życie, a teraz trochę się pozmieniało i myślę, że warto inaczej trochę zacząć żyć, no nie?
Widzisz? Nie, ale tu nam opływa łódką chętnie, nie? Tylko też nic nie nagrał, bo się mu nie chciało już.
Także zapraszam do oglądania.
Ale pamiętacie, tu my byli Karolinka z wujkiem Andrusiem.
Subskrybujcie kanał, jak ktoś może, to pomoże, bo zmierzam w kierunku miliona subskrypcji. Mam nadzieję, że się uda. Kiedyś na pewno. Tak jak mówił Mr. Beast, musisz robić filmy, wrzucać je i zobaczyć, dojść do takiego poziomu, żeby te filmy były bardzo dobre. Na razie są takie, jakie są, ale mam nadzieję, że kiedyś się uda i będą bardzo dobre. Trzymajcie się.
Dobra. Chodźmy tu. To.
Robić wam zdjęcia?
Patrz, tutaj motocykliści naklejają różne te naklejki.
To ci by most kupił buć.
Very nice, jak miło.
No, to może pani pozdrowić Zakopane.
No pewnie, że pozdrawiam Zakopane.
Ja nagrywam tam trochę vlogi o Zakopanem.
O, jak super. Pozdrawiam Zakopane, bywamy w Zębie. Myślę, że byliśmy 8 razy z rzędu. Co roku jeździmy.
Aha, no to super.
Mamy tam gaździnę, gazdów ukochanych i co roku dzieci na narty jeżdżą.
No to może się kiedyś spotkamy pod Gubałówką, bo ja się tam kręcę, także...
O, proszę bardzo. Jak macie na imiona chociaż?
A...
Stanisława, Stasia.
I Chris.
Stasia i
A pani miło
No.
Chris, really.
poznać.
Agnes, Agnieszka.
<laughs> Nice to meet you.
Chris, our son is Chris. Nice to meet you too. <laughs> That's really great. A tutaj byli Anglicy przed chwilą parkowali, czyli przed wami taki duży kamper.
Okej, no to.
Ale fajny angielski taki mówię gdzieś z północy raczej, taki Scottish albo Irish.
A Scottish maybe.
A ja lubię tylko posłuchać. That's nice. And you've got two children, yes, as I see.
Yes. Dobra, to ja tu coś nagram jeszcze se i
You've got three children. To ja sobie popatrzę. Chris and Stasia.
my lecimy i jedziemy na ten.
Do zobaczenia, Meiji. Bye!
Słuchajcie, jedziemy na ten Winnetou Canyon, jedźcie tam.
Winnetou Canyon, nie.
Prosto i tam będzie po prawej, my też tam pojedziemy.
To może się jeszcze zobaczymy.
No.
To se ti stejný látku uvolněj.
Dobry dan.
Dobrý den.
Kde? Jo, tak to jsem tady nebyl, no.
Když jsme přijeli a sjeli jsme dolů, jo.
Tak. Je to tam, ty vole, no, maximálně si půjdu koupit nový dres, ty vole. Někomu pane klíče. No.
Teraz pogoda super na rower. Nie gorąco.
Volá. No, to víš.
No także tutaj obczajamy sobie taki mościk. Fajnie tutaj jest.
No idę tam zobaczyć na dół. Słowaki?
Češi.
Czesi, Czesi. Hello. Jeszcze jeden goguś też tak całkiem prawdy nie gada.
No ale nie będziemy gadać, jaki to goguś.
<laughs> Koloryzuje. Patrzcie się, jaka tu ścieżka jest head na dół. Wiadomo, że head na dół nie pójdziemy, ale tu są możemy jakieś fajne foty cyknąć.
Wygląda
Bo ona tutaj tak zakręca i tu jest taki, patrzcie się, taki.
jakby...
Mówię wam, to jest taka bajera tutaj to zwiedzania.
A to nie jest most, na którym będziemy?
Co?
To jest jakiś inny.
Jak to jest inny?
Ja we wrześniu w ogóle żadnych zdjęć nie dawałam z Chorwacji.
No już całkiem tam nie będziemy schodzić, bo tu jest fajny punkt widokowy po prostu. O. Wiesz, już całkiem nie będziemy tam na dół schodzić, no bo w sumie... Ale tu sobie zdjęcia fajne porobimy, no nie?
Mega. No. No zejdźmy do końca, co nam szkodzi.
Ej.
Widzisz to?
To jest po drugiej stronie mostu. Ładna chorwacka flaga tutaj. O. I tutaj jesteśmy. Patrzcie się na mapę. Powinno być widać dobrze ten czerwony taki punkcik. Blisko Zadaru.
I powoli pojedziemy sobie w stronę Plitwickich Jezior. A byliśmy na Pagu. Tu jest zejście do mostu, tam niżej, a z tej strony tak to wygląda. Jakieś echo dziwne. I tu jest też zejście do tego mostu. Tam widać tą ścieżkę po drugiej stronie i byliśmy tam na tym prostym, później już nie schodziliśmy niżej, ale można zejść całkiem i teraz widzę, że tam jest fajny taki podeścik, się można poopalać czy coś wybetonowane na samym spodzie. No. Ale musimy uciekać dalej, bo jeszcze chcemy na ten kanion zajechać. Pojedziemy do Rastoke. O, słychać było jak cały most drga, jak to auto jedzie. Z tej strony taki widok. Całkiem inaczej. Patrzcie się, jak to będzie drgało. No są, niestety obciążenia są. I to się nie da tego ukryć. Ładne widoczki, co nie? No, a tutaj zajechaliśmy. Jeszcze wam pokażę z drugiej strony. Cały ten most drży od tych samochodów, no. Także tak tutaj jest. I jesteśmy, to jest miejscowość Maslenica. O.
Tu są ławeczki, można się zatrzymać, a z tej perspektywy tak wygląda ten most. Także pozdrawiam Was gorąco, subskrybujcie kanał i do następnego, hej. O, tam widać ten podeścik i całe to zejście na dół. Uciekamy.